Hej, chcę Wam teraz opowiedzieć o tym, jakie kosmetyczne rzeczy zawsze noszę w swojej torebce. Są to rzeczy, bez których raczej nie mogłabym się obejść, choć pewnie jakbym musiała, to dałabym radę, ale lubię je mieć przy sobie. Muszę powiedzieć to, że w trakcie dnia, kiedy już rano zrobię makijaż, to w trakcie dnia staram się go nie poprawiać i raczej nie noszę takich rzeczy jak podkład, czy puder, czy róż, czy cień do powiek, bo jest to dla mnie zbędne. Zwłaszcza, no, często ym, wychodzę rano i zaraz wracam, wracam do domu. Nie ma tak, że, że cały dzień mnie nie ma poza domem. Ym, no, także pokażę Wam, co zawsze mam ze sobą. Y, tak więc zacznę od pokazania Wam torebki, jaką teraz noszę. Y, jest to, o, tu ją nawet mam, nie muszę daleko po nią sięgać. Tak więc jest to torebeczka, którą kupiłam w sklepie River Island. Wygląda ona tak. O, jest tutaj albo na łóżko, albo na długi paseczek, który jest też regulowany. Bardzo jest wygodna. Tu ma takie y, raz, dwa, trzy solidne zapięcia, więc nie ma obaw. I ona teraz jest pusta akurat, ale w środku wygląda tak. I wydaje się być mała, ale jest naprawdę bardzo pakowna i pojemna. Więc pierwszą rzeczą, jaką zawsze, zawsze, zawsze mam przy sobie, to jest to. To jest antybakteryjny żel do rąk. Powiem Wam, że ja nie mam pojęcia, z jakiej to jest firmy. Dużo osób mnie pyta o to, gdyż koleżanki też chcą sobie kupić go, ale wiem, że na pewno można znaleźć taki żel jak Carex na przykład w Superfarmie. Z tym, że koleżanka ma właśnie ten żel i on nie pachnie zbyt przyjemnie. A ten ma mocny, intensywny, ale dla mnie przyjemny zapach. No i to pokażę Wam, jak to wygląda. To jest taki żel, bardzo taką ma płynną, wodną konsystencję. Jak się go, o właśnie, jak się go <laughs> połączy z ciepłą rączką. No i to sobie tak wsmarowujemy. I to ma dawać odkażenie dla naszych rączek. Zapewne daje. Czuć to nawet, że one są dużo czystsze, a ja mam taką lekką fobię na ten temat, no bo mieszkam w dużym mieście, dużo podróżuję środkami komunikacji miejskiej i mam taką zawsze obawę, że, że dotykam wielu rzeczy i, i, i później coś jem i strasznie tego nie lubię, więc to jest bardzo fajna rzecz. W ogóle na, nawet nie wysusza, ale może to też dlatego, że zawsze po tym smaruję rączki taką ziają kokosową. No, taka... Znaczy zawsze tak chciałam powiedzieć, że zawsze mam w torebce krem jakiś do rąk. Niekoniecznie to musi być ten. Teraz mam ten. Bardzo fajnie pachnie. Jest wygodny właśnie w przenoszeniu, że tak powiem, bo nie jest duży. Fajnie nawilża. No, no świetne jak dla mnie. Super.
Yy, aha, no i jeżeli nie używam żelu, używam go bardzo często, to mam też zawsze chusteczki odświeżające. Tak wyglądają, ale to mogą być przeróżne. I to jest także bardzo, bardzo pomocna rzecz i też nie potrafię się bez niej obejść. Yy, kolejną rzeczą to zawsze staram się mieć perfumę w torebce. Teraz powiem Wam, akurat wytargałam z torebki a, taką eskadę Magnetis. Ale zazwyczaj to noszę takie, nie wiem jak to się stało w sumie, że taka duża się tam znalazła. Staram się nosić takie mniejsze. Jakieś trzydziestki albo nawet wiecie, takie próbówki dwójek yy, i zawsze coś staram się mieć w razie W użyć sobie. Yy, dalej, to chusteczki, to wiadomo. Yy, nie noszę pilniczka. To dziwne jest w sumie, yy, ale no, no nie noszę po prostu. Yy, ale noszę za to cążki do paznokci. I jak coś mi się dzieje, to zawsze, zawsze obcinam paznokcie, jak mi się łamie, bo ja jednak wolę obcinać paznokcie niż je piłować. Yy, I później trze- ostatnią już rzeczą chyba, tak mi się coś zdaje, mam taką kosmetyczkę, a kupiłam ją w Primarku za trzy euro z takim lustereczkiem. Nie powinniście tego <laughs> widzieć. I ona jest pełna błyszczyków i szmineczek, które zaraz Wam pokrótce pokażę. <clears throat> Dobra, tak więc teraz szybciutko szmineczki, błyszczyki, które tutaj mam. Jeżeli będziecie chcieli, to kiedyś Wam opowiem o nich dokładniej. A tak to Wam tylko może pokażę. Nie wiem od czego zacząć. Może od takiego zwykłego błyszczyka Vinyl Glass z Rimmela. To chyba nie ma koloru. A może ma? dziewięćset dwadzieścia, dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, czy to jest jakiś numer, czy, czy to jest kolor. W każdym razie zwykły, transparentny błyszczyk. Ale bardzo fajny. Drugi to jest błyszczyk z Inglota, Cream. Tak o. Szkoda, nie jest aż tak dużo. I to jest Columbia. Fajny smak, fajna konsystencja, ciekawy kolor. Powiem wam, że to wszystko brudne, ale jest taki perłowy brąz. Może nie będę się rozwodzić za bardzo nad tym. Szmineczka, którą już wcześniej wam pokazywałam w filmiku ulubieńcy. Chanel Shanghai Red.
Ym, Dalej mam taki zwykły błyszczyk z H and M-u. Tu jest nazwa Preppy Chic. Taki. To jest dziwny kolor. Taki ma bardzo drobinki. I to jest jakiś taki fiolecik. Um, dalej mam szminkę z Max Factora. Taką bardzo, bardzo czerwoną. To rzadko jej używam. Odświętnie. sto trzy kolorek. Taka czerwień mocna. Dalej mam szmineczkę z The Body Shop. Brąz taki. Kolor zero siedem. Z Astora sześćset cztery. Taki bardziej czerwień z pomarańczą. Taka. Z H and M-u czerwony błyszczyk. Zwykły. Taki. Taki jak tamten zresztą. Taka czerwień ognista. Ognista czerwień. To są takie dwa, takie same. Ym, co jeszcze? Masło z Body Shopu, które jest królem właśnie. Dlatego, że nie tylko jest ładnie wygląda, ale też odżywia bardzo. Też ja już pokazywałam w ulubieńcach. I kolejna rzecz z ulubieńców to jest Rimmel dwieście pięćdziesiąt. Taki brązik. Super świetny, niestety już mało go zostało. No i dwa ostatnie, które mi zostały, to jest błyszczyk Kiss You z Benefita. Taki ma kolor fioletowy. Ktoś się kiedyś zapytał, uuu, masz fioletowy błyszczyk. Ale powiem wam, że mam go teraz na ustach. I mm, jak dla mnie wydaje się bardziej taki różowy. No. I ostatnia rzecz to Lancome mm, Orange Juicy Tubes. Super błyszczyk. Jeszcze o nim na pewno kiedyś opowiem. No, także dziękuję za uwagę. Na razie. Hej!